Jest dwudziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina jedenasta czterdzieści siedem, ulica Grodziska. Sprawdzimy, czy ten pirat drogowy znowu łamie przepisy. Już widzimy, że łamie. Żeby tam wjechać, no musi jechać wzdłuż chodnika. Żeby wyjechać, też tak musi zrobić. Ewentualnie do przodu przez przejście dla pieszych. W tym momencie jest to trzy tysiące złotych. I nikt się tym nie przejmuje. Co za ciekawe miasto.